Gala wręczenia nagród za sezon wiosna 2015 zgodnie z planem odbyła się w EGO, jednym z najlepszych trójmiejskich klubów nocnych. Niemal każdy z jej uczestników, niezależnie od ligi i koloru medali, na pytanie, o której wróciłeś, odpowiadał: nie patrzyłem na zegarek, ale jasno już było. Myślę, że to wystarczająca rekomendacja naszego piłkarskiego święta. Ale jak to mówią, zanim do tego doszło, zapraszam na Nocne Polaków rozmowy, drodzy widzowie.
Pierwsze miejsce w trzeciej lidze, najlepsza obrona, najmniej wpuszczonych bramek, no i awans do drugiej ligi i aspiracje wyżej. Organizacja jak najbardziej, jak zwykle na plus, zaskoczenie bardzo fajnie, sama gala świetnie, wszyscy zostali nagrodzeni, fajne bony na stroje, które będziemy mogli sobie kupić, poza tym będziemy mogli również uczestniczyć w jeszcze bardziej ciekawych rozgrywkach, świetna organizacja, no i cieszę to, że kolejne boiska nowe.
Moi drodzy, Maximus Gdańsk.pl, czyli znani wam dobrze już nożownicy, gastronomicy nie zwalniają tempa. Drugie miejsce jest w trzeciej lidze, jest najlepszy atak, jest gala w EGO, no i jak się odnajdujecie w PL3?
No, <clears throat> jak są wyniki właśnie, pokazują bardzo dobrze. Weszliśmy właśnie w tą nową ligę. W końcu nam się udało zająć miejsce na podium, bo w poprzednich rozrywkach tam było różnie, dwa razy zajęliśmy czwarte miejsce, także w końcu się udało. <laughs>
Limit pecha wyczerpany, tak?
Tak jest, tak jest.
A jaki jest skład? Żelazny? Czy zmieniacie coś? Jakieś nowe twarze są?
No zobaczymy właśnie, jak będzie. Obawiam się niestety, że będzie troszeczkę gorzej ze składem, ale będziemy walczyć.
Bawimy się wyśmienicie. Atmosfera jest przecudowna. Cieszymy się tym, że udało nam się wygrać tą czwartą ligę. Poziom był bardzo wyrównany, ale jesteśmy zadowoleni. Nie było łatwo, Marcin, to możesz przyznać na pewno, ale udało nam się to osiągnąć najwyższe podium.
Ogólnie my gramy już od 5 lat razem, gramy na hali, gramy na Orliku. No i padł taki pomysł, żeby po prostu zapisać się do ligi, więc stwierdziliśmy, że damy radę. Więc nie, nie żałujemy, jesteśmy zadowoleni.
Rozumiem, że nie żałujecie.
No, sponsor nas wspiera bardzo dobrze, jest chętny dalej do współpracy. Mamy trochę braki kadrowe, ale mamy jeszcze tydzień czasu na zastanowienie, więc może wrócimy jeszcze do ligi. Mam nadzieję, że będzie dobrze, nie?
A jakie oczekiwania przed tym nowym sezonem w trzeciej lidze?
Znaczy oczekiwania są takie, że my teraz się zrehabilitujemy, złączymy zespół, połączymy niezłą pakę i powrócimy na wiosnę jako nowy zespół i awansujemy wyżej, czyli do drugiej ligi.
Zdobyliśmy pierwsze miejsce rundy wiosennej w drugiej lidze oraz najlepszy atak.
No bo w rundzie jesiennej jeszcze nie wiemy co.
No nie wiemy.
Ale coś będzie.
Zaczęliśmy, no miejmy nadzieję, że będzie, ale jest ciężko. Jest różnica między pierwszą ligą a drugą.
Macie zawodnika, który został MVP całej ligi.
Tak, mamy Daniela Jasinieckiego, który dużo strzela bramek. No nie ukrywam, jest naszym czołowym napastnikiem, który podnosi nasze całe kwalifikacje, ale dokładnie, jest fajnym Danielem, tak samo imiennik tutaj stoi, ale sam człowiek meczu nie wygra, tak?
Jest fajnym Danielem. Tak, tak. Oczywiście.
Potrzebuje drużynę, a no drużyna troszeczkę się zmieniła i widać tego wyniki w tym sezonie, tak? Bo mieliśmy 3 mecze, w tym mieliśmy 1 remis i 2 porażki, tak? Ale nie można o nas zapominać.
To znaczy, ja rozumiem, że wy się jeszcze w sobie zbierzecie i ta druga część sezonu, środkowa część sezonu będzie dużo lepsza pewnie.
Też mam taką nadzieję, że będzie lepsze, ale tak jak powiedziałem, druga liga była trochę inna. Zamiast się w pierwszej wzmocnić, to troszeczkę się osłabiliśmy. No ale dopiero 3 mecze, jeszcze przed nami 10, także miejmy nadzieję, że inaczej może. Nasz cel w tym sezonie był utrzymać się w środku tabeli, a w przyszłym roku zaskoczymy wszystkich.
Tworzymy taki zgrany kolektyw i przede wszystkim w tym pierwszym meczu na pewno wszystko nam zagrało, dosyć dużo rzeczy nam wyszło. Kilka kontr skutecznych w rozegraniu też piłki, było poprawnie. Drużyna Prądu akurat w tym meczu to też grała trochę chyba z jednym rezerwowym, jakąś kontuzję złapali po drodze, także to tak trochę może być zafałszowany ten wynik. Na pewno oczywiście, że cieszy, ale myślę, że ta drużyna nie jeden punkt jeszcze odbierze innym zespołom.
Niemniej cieszy. A jak będziecie wspominać sezon poprzedni, tak udany dla was?
Fakt udany, udało nam się wrócić do pierwszej ligi. Co prawda po pierwszych meczach wcale nie było tak łatwo, bo straciliśmy też tam punkty i widzieliśmy, że już jest mało czasu tak naprawdę na jakikolwiek błąd. Jednak nam udało się i pewna konsekwencja według mnie w dwóch najważniejszych meczach sezonu z R-GOL-em, który był bardzo silny, i z Barkarią. Te dwa zwycięstwa tak naprawdę poprowadziły nas już do tego, że bezproblemowo weszliśmy z powrotem do pierwszej ligi.
No i przede wszystkim mówię, tworzymy taki kolektyw zgrany już od ładnych kilku lat. Mieszanka rutyny z młodością. No i udało się, odpaliło. Mam nadzieję, że bez problemu utrzymamy się w pierwszej lidze. Jak jakąś niespodziankę sprawimy, to tylko na plus.
Dzisiaj wasze święto. Jak odnajdujesz galę, która kolejny raz odbywa się w jednym z najlepszych trójmiejskich klubów EGO?
No to przede wszystkim trzeba pochwalić organizatorów. Wielkie słowa uznania przede wszystkim dla Mateusza Nowaka i całego jego ekipy. No robi już tu bardzo dobrą robotę już od kilku ładnych lat. Robi to z pasją, zaraża tą pasją nie tylko swoich współpracowników, ale też nas, grających. Z wielką przyjemnością przeszliśmy tutaj do tej ligi kiedyś na zaproszenie Mateusza. Myślę, że nikt z nas tego nie żałuje. Wszystkich możemy tylko zaprosić, bo tak sprawnej organizacji gry no w Trójmieście niestety nigdzie nie ma. No a to, że jeszcze bawimy się w takim klubie, to tylko jest specjalny dodatek od Mateusza.
No właśnie, niepokonane filtry, mało tego, wiesz co, raz pokonane, ale generalnie w przekroju całej ligi niepokonane.
Raz.
Tutaj koledzy, twoi przedmówcy twierdzą, że nadal tylko jeden jest właściwie kandydat do złota, chyba tak, żeby was zdemotywować może troszkę przed jesiennymi rozgrywkami.
Mówią, że my jesteśmy faworytem?
No, głównym.
To dobrze, że mówią. No generalnie my też uważamy, że za każdym razem w sezonie celujemy w złoto. Kilka razy już nam się udało, mam nadzieję, że w tym sezonie też się uda.
Jak skład jest żelazny, czy coś nowego wprowadziliście?
Skład z zeszłego sezonu w ogóle się nie zmienił. Jest tylko opcja, że nasz najlepszy asystent Maciej Osłowski nie będzie z nami grał. Mam nadzieję, że jeszcze go przekonamy. Ewentualnie gdyby go nie było, no to będziemy grać w niezmienionym składzie oprócz niego, tak?
Jak się bawicie tutaj dzisiaj w EGO?
No, impreza jak zawsze na zakończenie jest fantastyczna, super organizacja, więc z kolegami z innych drużyn sobie siedzimy, jest super.
Organizatorom dziękuję za zorganizowanie fajnej gali i fajnej ligi, całemu zespołowi, wszystkim sympatykom PL3. Trzymajcie się. Myślę, że spotkamy się tu jeszcze nie raz.
No pozdrawiam rodziny nas wszystkich za wyrozumiałość i Tak, że są tolerancyjni wszyscy, właśnie pozwalają nam pograć troszeczkę, poruszać się wieczorami.
Za te długie wieczory, tak?
No przede wszystkim dziękujemy sponsorowi, czyli Remontowej Lighting Technology oraz chłopakom, którzy dobrze grali w naszej drużynie, no i aby tak dalej. No i pozdrowienia dla wszystkich, którzy grali w tej lidze oraz dla naszych rodzin i małżonek i wszystkich, no kochamy was. <laughs>
Ja się podłączam do tutaj pozdrowień kolegi, to bo nic więcej dodać nie mogę.
Pozdrawiamy oczywiście całą drużynę i chciałbym tutaj zaznaczyć, że chciałbym pozdrowić przede wszystkim Łukasza Gawła, który niestety chłopak jest bardzo dobry, ale doznał kontuzji na rozgrywkach zimowych, zerwał wiązadło, jest po operacji, czekamy na niego z utęsknieniem. No i oczywiście całą drużynę, no i oczywiście Jasia, który strzela dla nas najwięcej bramek, oby tak dalej. Oczywiście Jasiu idzie tutaj właśnie akurat, chcielibyśmy go pozdrowić, to jest nasz snajper, tak? I oby strzelał jak najwięcej bramek i co ja mogę więcej? No, cała drużyna, żonę, dzieci, trenera, sponsora, a przede wszystkim sponsora, bo gdyby nie on, to byśmy nie grali, prawda?
Przede wszystkim tutaj taka drobna nasza tajemnica. Większość żonatych chłopaków z naszej ekipy to dziękuję wszystkim swoim DOD. To jest taki u nas skrót, domowy ośrodek decyzyjny. Małżonki muszą nas raz w tygodniu puszczać na te mecze, więc im przede wszystkim dziękujemy. No i wszystkim dziewczynom sympatyzującym z drużyną, które też puszczają swoich chłopaków na nasze mecze, oby tak dalej.
Pozdrawiam całą ekipę Filtrów, mam nadzieję, że zobaczą, że żałują, że ich nie było. Pozdrawiam kolegów z innych drużyn i mam nadzieję, że znowu wszyscy zaznają smak porażki z nami.